Witam Was ponownie. Dzisiaj zaczynamy nową serię. Nazwałem tą serię, filmy z tej serii katalogami, ponieważ jeszcze jestem w trakcie redukcji. Myślę, że po zawodach i po redukcji będę je kontynuował. Zmienimy wtedy nazwę, ale filmy, wideoblogi będą się teraz pojawiały na kanale. Myślę, że do zawodów zrobię jeszcze dwa. Ten będzie taki specyficzny, bo dzisiaj mamy sobotę. Myślę, że dwa kolejne zrobię w tygodniu, żebyście zobaczyli, jak normalne życie wplatam w tą moją pasję. No a teraz mamy sobotę, 4 października, godzina 10:35 i ja zabieram się za moje, no chciałbym powiedzieć, że za śniadanie. Niestety IF wciąż trwa, więc nie jest to śniadanie. Zaraz Wam pokażę, co my tutaj mamy. O, kawa, herbata w kuflu i 3 suplementy. Nie dlatego, że tak bardzo jestem zachwycony działaniem z każdego z nich, chociaż prawdę powiedziawszy, to nie wyobrażam sobie treningu bez tego suplementu. Tylko dlatego, że jeżeli ktoś przez całe życie je śniadanie i celebruje ten moment, to potem ciężko się od tego odzwyczaić, więc fajnie dla mnie jest usiąść przy stoliku. Te suplementy chociaż dają mi taką iluzję, że coś mam przez chwilę w żołądku, więc jeżeli właśnie musicie długo nie jeść, to jest to fajny sposób na stworzenie takiego złudzenia, że jednak coś jecie. No i <clears throat> za chwilę obejrzę, nadrobię swoje zaległości z moimi subskrypcjami. <laughs> Obejrzę z dwa filmy i pójdę na pierwszy trening dnia. Będą to interwały. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. No i nic, zabiorę Was ze sobą i opowiem Wam tam trochę o tych interwałach na miejscu. Do zobaczenia.
Jesteśmy już na łonie natury i będę teraz biegał interwały. Będzie 8 razy po 20 sekund z przerwami między seriami około 40 sekund. No właśnie taka godzina jeszcze do 12 powiedzmy, to mam wystarczająco dużo siły, żeby pobiegać te interwały, bo jest ta nadkompensacja węglowodanów z dnia poprzedniego. Jeszcze czuję taki, no nie powiem, że czuję się rześki, że mam dużo energii, ale na pewno więcej niż w późniejszej porze dnia. No, także nic nadzwyczajnego nagram dla was, to znaczy moja siostra, która do mnie dzisiaj przyjechała, nagra jedną serię. No chyba każdy wie, jak wygląda interwał, ale nagramy jedną serię. No i nic, zobaczycie, jak to wygląda.
Wystartował. I meta.
No, właśnie skończyłem ostatni interwał. Jestem strasznie zmęczony. No, wykańczają mnie już te poranne interwały przez tego IF-a. No ale już niewiele czasu pozostało, coraz mniej. Już tylko 22 dni. Także lecimy dalej. Widzimy się później. Do zobaczenia. No, witajcie. Jest 15 po trzeciej. Ja właśnie skończyłem się zajmować sprawami związanymi ze studiami. Trochę sobie posegregowałem notatek, napisałem jakieś pismo na uczelnię, poczytałem. No i to jest właśnie recepta na przetrwanie IF-a, tak? Czyli nawet w weekend nie siedzieć w ogóle bezczynnie, bo wtedy będziecie z automatu myśleć o tym jedzeniu i będzie ciężej. Także cały czas coś robić i przynajmniej da się stworzyć iluzję, że nie potrzeba wam tak bardzo tego jedzenia. No, także zaraz idę na autobus, pojadę na siłownię, zrobię trening, zabiorę was tam ze sobą, pokażę wam, jak wygląda ten mój dzień B z FBW.
No, to do zobaczenia później. Moja tajemnica treningów na IFie. Bo generalnie starcza mi mniej więcej na pół treningu, potem już jestem padnięty i odpoczywam między seriami średnio 3-4 minuty. No ale przynajmniej robię takie ciężary, jak sobie zakładam. <laughs> Także do przodu. Za chwilę zaczynamy. No, czy to jest trening ten A czy B z FBW, zawsze zaczynam go przysiadem, czy to frontalnym, czy ze sztangą na karku. Tutaj nie będę was okłamywał, zaraz to zobaczycie. Od bodajże czwartego powtórzenia forma zaczyna być denna. Pozwalałem kolanom uciekać w przód. Na sztandze wcale nie było dużo, bo to 100 kg, ale przy IFie i przy tych kaloriach po prostu siłowo <clears throat> nie stać mnie na nic więcej. Już była tam chyba piąta seria, już naprawdę byłem zmęczony. No, trzeba było odłożyć sztangę na stojaki i zmniejszyć trochę ciężar, ale Lion Heart, prawda, nie pozwoliło mi na zrezygnowanie. Kolejne ćwiczenie, wyciskanie sztangi na skosie w serii łączonej z wyciskaniem hantli w skosie. Tutaj zaraz też to zobaczycie, o, zaczyna się mostkowanie. A nie chciałem już przerywać, bo pomagał mi kolega w nagrywaniu i ja byłem zmęczony i nie chciałem już go prosić po raz kolejny o pomoc. <laughs> Także jak widzicie, forma już pod koniec też nie robiła wrażenia. To miało być 8 plus 8 powtórzeń. Jak zaraz zobaczycie, wyszło 8 plus 6, bo tutaj już zabrakło siły. No ale dałem z siebie stówę. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, podciąganie na drążku pod chwytem z ciężarem. No tutaj czy by mnie nawet głodzono tydzień, to lubię podciągania wszelkiego rodzaju, czy to nachwyt, czy podchwyt i z ciężarem zawsze te 10, jeżeli ciężar nie jest jakiś straszny, to te 10 powtórzeń w serii zawsze zrobię.
Następnie mamy wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia. Tutaj nie skupiam się na ciężarze, tam jest 60 kg na sztandze, skupiam się na tym, żeby dobrze po prostu spinać te plecy i wykonywać poprawnie technicznie to ćwiczenie. Po tych moich przygodach z lędźwiami ja w tym ćwiczeniu nigdy dużego ciężaru nie używam. No i uginanie przedramion sztangą prostą. Nic nadzwyczajnego. Teraz jedyne ćwiczenia, jakie wykonuję właśnie na biceps czy triceps, to takie proste ćwiczenia. Okej, super, dzięki. Ja już po treningu właśnie sobie idę ulicą, która nazywa się Boranta. Tutaj możecie sobie zobaczyć moja podstawówka. O, ale ta szkoła teraz wygląda bardzo ładnie. Jak ja tam chodziłem, to to była rudera i się walczyło o przetrwanie wśród dziczy. Teraz to jest taka bardziej cywilizowana szkoła. Ale nieważne. W każdym razie idę sobie tą ulicą w dół. Tam się potem przechodzi pod takim wiaduktem kolejowym i no i wchodzi się do lasu. I potem przez las. Mniej więcej ta droga od siłowni do domu zajmuje mi godzinę 5 minut, takim szybkim krokiem. No i cardio. Drugie cardio już dzisiaj zrobione, to znaczy jedne interwały, jedno cardio na średnim pulsie. Także spoko. No teraz jeszcze idę do sklepu, bo dzisiaj jest gala KSW, a ja bardzo lubię tą galę. Interesuję się MMA, tak, nie trenuję żadnych sportów walki, ale jeśli chodzi o KSW, to uwielbiam oglądać te spektakle. Także idę do sklepu kupić jakieś przysmaki na ten wieczór. Otworzę sobie okno jedzenia akurat na wieczór, na KSW jak znalazł. Także pewnie jakieś, w sumie to jest standard, popkule <laughs> i jakieś Pepsi Max. No i nic, pokażę wam jeszcze wieczorem, jak robię jeden z takich moich ostatnio przysmaków. No ale to nie będę zdradzał, zobaczycie sami. Do zobaczenia później. No witajcie ponownie. Zgodnie z obietnicą pokażę wam teraz ten przysmak, o którym mówiłem w drodze z siłowni, a będą to pulpety bądź to z kurczaka, bądź z indyka, akurat w tym wypadku to jest indyk. Jak się robi? No to jest bardzo proste, bardzo szybka metoda. Tutaj mamy kubek z shakera. Teraz bierzemy sobie jajko zwykłe.
Wbijamy sobie całe to jajeczko do środka. I po wbiciu tego jajka wrzucamy całe mięso. Tutaj mam przyprawy, czosnek i pieprz ziołowy. Możecie sobie użyć jakie tam lubicie. Dajecie te przyprawy, miksujecie wszystko. No i formujecie z tej masy, która wam powstaje, takie pulpety. Następnie wrzucacie je do gotującej wody i 10 minut około czekacie, aż się ugotują. No i macie gotowe jedzenie. No, najlepsze w tym wszystkim jest to, że w porównaniu na przykład do przygotowywania kurczaka jest to wygodne, bo nie musicie stać, nie musicie nad patelnią pilnować tego kurczaka, obracać go, tylko zostawiacie i robicie sobie coś tam w kuchni, czy tam cokolwiek chcecie w ciągu tych 10 minut. Przychodzicie, macie gotowe jedzenie i tyle. Za chwilę wam pokażę, jak to wszystko wygląda już po przyrządzeniu. No, KSW się zaczęło i jestem trochę zdenerwowany, bo właśnie skończyła się pierwsza walka po 27 sekundach przez techniczny knockout. <laughs> Ja akurat w tym czasie nosiłem jedzenie i nie było mnie w pokoju, więc nie widziałem w ogóle tego knockoutu. No cóż, czasem i tak bywa. No ale nic, miałem wam pokazać, jak wyglądają te pulpety. No więc tak to mniej więcej wygląda. Śpieszyłem się bardzo, no bo już głodny jestem, także nie układałem tego w jakiś mega sposób. Bardzo szybko to robiłem, więc nie są super równe, no ale mówię wam, w smaku to jest petarda. Co tutaj mamy jeszcze pieczone w piekarniku ziemniaki, pomidorek z przyprawami, a tutaj jajecznica, ryż i ketchup. No i oczywiście nieśmiertelne popkule i Pepsi Max. Także przetrwałem kolejny cały dzień bez jedzenia i moja nagroda już na mnie czeka. Jeszcze co lepsze właśnie, że teraz kolejna walka KSW. Także nic, tylko jeść i oglądać. No, potem jeszcze się z wami będę dzisiaj widział, bo pokażę wam mój drugi posiłek IFA. I co? Do zobaczonka. Na razie. No, zostały jeszcze 3 walki. I tutaj chcę wam pokazać, co na ten drugi duży posiłek zjem. To będą burgery z indykiem. Tam jest 50 gram keczupu, 100 gram indyka, 60 gram pomidora, no i te dwie buły.
Tutaj są naleśniki w środku z białkiem, z kazeiną. A tutaj jest jeszcze shake białkowy. Także ja już lecę szamać, bo teraz trzy najważniejsze walki gali. No i mam nadzieję, że wam się seria spodoba, że w ogóle ten film wam się spodoba. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro.